Hejka, właśnie wstałam. O matko, miałam dzisiaj spać, nawet na dziesiątą sobie ustawiałam budzik. No i co, siódma trzydzieści. Cześć! Ogólnie to zaczęłam tak po prostu dbać o siebie, żeby fajnie wyglądać od września. Zaczęłam też robić sobie włosy, robić sobie makijaż codziennie, nawet taki minimalny. Zmieniać biżuterię. Teraz trochę mniej z tą biżuterią, bo wszystko pogubiłam. Ja. I powiem Wam, że to pomaga na lepsze samopoczucie. Patrzę w lustro, to nie widzę jakiejś szarej, smutnej osoby, tylko widzę siebie z ładną cerą, bo wszystko jest fajnie przykryte. I naprawdę polecam Wam, dziewczyny, się po prostu malować. Chyba że macie piękne cery i robicie sobie jakiś glow, no to absolutnie nie jest to potrzebne. Jest teraz jesienio zima, jest szaro, a Ty czujesz się trochę smutna, to zadbaj o siebie i spraw, żebyś na co dzień też trochę czuła się lepiej. Nie dla kogoś, tylko dla siebie. Taka mentorka. Pepsi Elliot byłaby ze mnie dumna. Idę robić trening pośladki, nogi. Oczywiście pilatesowy. Nigdzie nie wychodzę z tego domu w tą szarą pogodę. Nagrywałam dwa castingi, minimum, bo muszę jeszcze sprawdzić maila. Robię super śniadanie, robię super obiad, bowl meksykański, który pokażę na tym odcinku. Mega. Mm, mm, mm. I dlaczego będziemy pić ocet jabłkowy? Pomaga w trawieniu. Jest to jakaś kolejna rutyna, którą będziemy robić w grudniu. Następnym razem sobie naleję pierw tyle, kurde, tego octu jabłkowego, w sensie z wodą. Wypiję to na raz, a nie do całej szklanki, bo tego się nie da pić. Jezu. To jest straszne.
Again, the body's gonna remember, the brain's gonna find out these things. So it's super important. So drinking those things also things. You know, your brain's remember back. The O T P, like I actually programs are mostly funny right now, so we're doing like Records Girl. Like I love my high school, always walking around with a P record, really loving.
Może jestem w pracy.
Time for hair is finally getting
Już nie muszę się męczyć, kurwa. Herbatka pokrzywa mango.
The same milk
Za niedługo to będziemy mieć studio filmowe. Na każdym kroku będzie stało <laughs> coś takiego. Doma się nas wprowadzi, żeby nagrywać TikToki. Słuchajcie, nagrywałam casting, robiłam szybko <laughs> makaron. Patrzcie na tę animację. Nie no. Sałata lodowa, szarpany kurczak z Thermomixa. Bardzo polecam Wam. Bowla meksykańskiego. Fasole. Dla Darii mamy tutaj pomidorki. Dla mnie jest ogórek, bo wolę ogórka. Jak przykazał trener Artur, który powiedział, że powinnam ubrać się na grubo i iść na bieżnię. Tak też zrobię. Artur powiedział, że to jest rada od serca. Zamierzam ją wykorzystać. Spodnie dresowe? Okej. Już mi ciepło. Ciekawe, jak będzie na bieżni. Trener Artur nie jest moim trenerem, ale dał mi taki wycisk, że hej. Jeee, liczone dwa treningi. Ale się zgrzałam, matko. To było tyle na dziś. Za to, że zrobiłam trening, chociaż tak mi się nie chciało. Like, sub i oglądajcie mój kanał. Ustawcie sobie taki dzwoneczek. Pa!